Drodzy studenci Akademii Leona Koźmińskiego, witam Was bardzo serdecznie w murach naszej wspaniałej uczelni. To nowy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Czeka Was kolejna wielka przygoda. Szczególnie gorąco witam pierwszoroczniaków, the rookies, tych z Was, którzy zdecydowali się na studiowanie w naszej wspaniałej akademii. Wejście na nasz pokład będzie dla Was na pewno ekscytujące. Zobaczycie, czym jest akademia, jakim wspaniałym jest okrętem, jak wspaniale postaramy się o Was zadbać. Pamiętajcie, że studia to nie tylko nauka. Studia to rozwój Waszych kompetencji, Waszych umiejętności. Musicie oczywiście posiąść niezwykłą wiedzę i tego wszystkiego dowiecie się na naszych zajęciach, które są praktyczne, nowoczesne, które przygotują Was na rynek pracy. Ale pamiętajcie też, i na tym nam bardzo zależy w Akademii, że te studia, ten czas, który poświęcicie na bycie z nami, to czas Waszego rozwoju. Skorzystajcie z bardzo szerokiej oferty różnych aktywności, które są przeznaczone dla Was. Mamy podpisane umowy z ponad dwustoma ośrodkami naukowymi na całym świecie. Korzystajcie z nich. Korzystajcie ze staży, praktyk, korzystajcie ze spotkań z wieloma wspaniałymi ludźmi, którzy poza tym, że osiągają sukcesy, charakteryzują się jednym. Są po prostu inspirujący. Zachęcam Was również gorąco do tego, byście włączyli się w życie naszej społeczności. Koła naukowe, Top piętnaście, wszelkiej maści stowarzyszenia, przede wszystkim samorząd studentów A L K. To przestrzenie, gdzie możecie po prostu dać siebie dla uczelni, a równocześnie rozwijać się w sposób niesamowity. Pamiętajcie jednakowoż, że wciąż żyjemy w czasach pandemii. Dbajcie o siebie, pilnujcie się. Nośmy maski, trzymajmy dystans społeczny. Tylko dzięki zachowaniu wszystkich norm jesteśmy w stanie być tu na kampusie. Jednakowoż pamiętajcie, że gdyby znów przyszedł do nas paskudny lockdown, czego nikt nie chce, Akademia Leona Koźmińskiego jest przygotowana do nauczania Was online. Zeszły rok był rokiem zdalnego nauczania. Uważam, że zdaliśmy ten egzamin. To ważna część naszej edukacji, która zawsze z nami pozostanie. Życzę Wam wielu sukcesów, wielu osiągnięć, ogromnej satysfakcji z tego, co Was czeka. Pamiętajcie, czas w życiu jest najważniejszy. Spędźcie go jak najlepiej z nami w Akademii Leona Koźmińskiego.